Hortensje zmieniają kolor zielonego w lekki bordowy. Na dworze dzisiaj jest bardzo słonecznie. Piszcie, co tam u Was, jaką macie pogodę. U nas wszystko bardzo dobrze. Dziękujemy bardzo za nowe subskrypcje, za to, że nas oglądacie. Cieszymy się bardzo z każdego lajka i przede wszystkim jego komentarza. Witam Was serdecznie. Wracam ze spaceru. Pogoda jest lekko pochmurna, troszkę chłodno. Z naszego pobytu w Poznaniu było bardzo fajnie. Pogoda w miarę dopisała. Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Osoby, które nie subskrybują. Życzymy Wam miłego, spokojnego wieczoru, a jutro pięknego dnia. Buziaczki, pa pa. Dziękujemy, że jesteście. Bransoletkę dostałam w prezencie.